Z tej strony Kacper Gaming XD i jesteśmy na mapie. Woohoo! Będziemy dzisiaj nagrać 4 filmy. Dzisiaj nagram 4 filmiki, znaczy 4 mapy, 4 arenki. Nie wiem, może będzie wam się to podobać, może nie. <clears throat> Sorry, mam chrypę. No. No, ja to rozumiem, łuk. Pięknie. Ludzie, mi się to podoba. Tutaj tylko muszę to zamienić, to i to. No. Tylko nie mamy nic z EQ, mamy tylko to. I to, i to. Łuka nie będę tak pokazywał. On też ma łuk. Holędziu. Ten ma mieczyk, to tam tutaj tego polecimy tam. Tak bardziej od tej strony, żeby tamten mnie nie mógł zestrzelić. Pyk, pyk, pyk. I tu wodę wylejemy. Dobra, on mnie chyba nie widzi. No. Dobra, na sprincie, na sprincie, na sprincie. <clears throat> Kurde. O, widzi mnie. To tutaj raz, dwa, dwa. Tutaj raz, dwa. Leci woda. Dobra, leć. Dobra, to niech mi spada, a ja patrzę, czy on się buduje. Spadaj. No jest narka. <clears throat> Nie będziesz mi się tu budował. No. Fuck. No, narka. Go będę tak ciągle zrzucał, ale tracę szybko śnieżki. Holender. Spadaj. A, co sobie zrobił. No to teraz co? No. Co za typoszek. Kładzie lawę i myśli, że go nie dorwę. Ja go dorwę. Ja to zrobię tak. Ła, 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 ła. Spadaj. Nie wchodzisz nigdzie. No. No co sobie myślisz, że uciekniesz? Z mojej warty nikt tutaj nie ucieka. Hech. Nikt tu nie ucieknie. Och, to tak mądry teraz. Teraz się zrobił bardzo mądry. I on chce mnie wziąć od góry. Znam takie koksy. O, ale skalpiłem tą śniechą. Ale to już nie. Ładnie spadł też. Szybko pyk, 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 pyk. No się, no. Bum, nara. Aha. Tutaj mam łuk i strzały. No.
Straciłem. No, myślałem, że wygram chociaż tą pierwszą rundkę na start. <clears throat> Ale nie. Ale dobra, teraz pełne skupienie na jednej z tych arenek. Dobra, bierzemy tą. No. Od razu trzy, dobra. No, to. O, ok. No dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, szybko, szybko. Bo zaraz wpisuję lobby. Coś grać, no to nie. Lobby. Dobra. Dobra. Dobra, dobra, dobra. No to wezmę lewipu. Którą by tutaj wziąć? Którą? Tą. Też nie mogę. O, tam. Osiągnę? Nie, muszę O, nie. Udało się. No, spoko. Nagry. O, spoko. No, powiedziałem, że nagrywam. Pozdro. Ty ludzie. Jak coś napiszę, pozdrów mnie. To pozdrowię z chęcią. Wiecie co? Jeszcze na sprincie podam mój kanał im. Dobra. Dobra. No nie, dobra, teraz im nie podam. Podam im jak skończę nagrywać. Aj, nie mogę. Powinien być naszykowany już, bym miał podawać. Ale i Kacper no nie pomyśli, że ktoś będzie chciał. O, złote buty. Stałe złote buty, hehe. Nienawidzę tych antyknoków. Bo strzelasz, marnujesz śnieżki na antyknoka. Typek, który ma antyknoka, na przykład marnujesz, na przykład masz 5 śnieżek i marnujesz ostatnie 5 śnieżek na niego, tak? Który tutaj jeszcze się buduje. No, on się nie budował na środek. Mam. Pięknie, ładnie, ładnie to będzie. Ładny strzał. Ja! Musiał się ruszyć. Dobra, <clears throat> to my lecimy już po skrzyneczkę na środku. Czuję, że ta arenka będzie przegrana, chyba. Nie no, może będzie wygrana, może nie. No siema. I raz, i dwa, i trzy. Dobra.
O, refy. Lepsze EQ. Te buty zdejmij. O. Dobra, teraz szybko. O! Tyle samo rzeczy. No, aż pięknie. Jest znowuż całe EQ, ale co mi do tego, jak może go mnie w każdej chwili zjechać. Okej. Dobra, ja to nie enchantuję teraz, tylko ja lecę. Czemu nie mogę położyć? Aha. Dobra, pyk, no już. O, leci, leci tam. Nie będzie miło, nie będzie miło. A, widziałem go. A! Hehe. I tam do niego żrem refa? Czy nie żrem refa? Ja mam takie hu, hu, hu. Szkło. On tutaj przeszukuje skrzynki, ja tutaj pyk robię. Tutaj tak i klepę. On nawet się nie kapie. Jest, dobra, ładnie. Nie wiem, czy refa jeść, czy nie. Mam... Nie no, wolę zjeść, jakby tam kolejny mnie zaatakował któryś. Teraz lecimy na samą górę. No, sama góra. Lecimy, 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 lecimy. Blitzstar został pokazany. Dobra, dobra, dobra. Ale gdzie ten typek? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu jest... Aha. A tamten typek się tam buduje. A moja śnieżka tam nie doleci? A? Może? Wow, doleciała. A leci na górę, bo zauważył moją śnieżkę nietrafioną. Holender. Jasny. <clears throat> Dobra, lecimy, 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 lecimy. Lecimy. No i znalazł Blitzstara na supaka. Quick, quick, quick. Dobra. I teraz ja go tam... Oby nie zauważył mojej śnieżki. Poszedł! Jest, narka. Uff, woda. Ach. A ten... No, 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 blisko. No, ze środku tutaj. Come on. Ale trafiłem go, ale woda. Kurde. Ostatnia skrzyneczka. Chyba. Jeżeli nie będzie żadnej... Nej, a ja nie mam żadnego... No mam, bo dobra, to się nie mam czego martwić. Tam do tamtego lecę. Tam, który leci teraz na górę. Tylko tam zjadę. A, widzę, że tutaj typoszek już jest. Dobra, przeszukuję. To ja robię mu haha. Hop. Nara. I tak będzie mój kill. Fuck, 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 fuck.
Cztery jaja. Tak. Nara. No, wow. To się nazywa mieć cela jak struś pod kulę. Aha. To ja też robię tą taktykę. Fuck. Ale były emocje przez chwilę, tak miałem. O, zaraz ginę czy nie? O, do rogu mnie wziął. Się tak zacząłem bać. Gdzie on poszedł? Enchantować. To? Nie, leci na górę. Jo. Nie wierzę, co za typek. Dobra, ja szybko zjem. Widzisz, po co wziąłem żarełko. Ten będzie teraz marnował swoje całe rzeczy, żeby iść na górę. To też mogę. Ale chyba, że on tam na mnie czeka. A, czeka na mnie. Bo już nie ma budulca. He, he, he. Ale ma śnieżki, to... No, mam. Klepa, klepa, klepa. O nie, nie. Dobra. Jezu, nareszcie. Już po takim czasie go zjechałem. Boże, chciałem drugiego refa zjeść, bo się odwróciłem. Ale zobaczcie, jaką wieżę robił. Dobra, to drzewo. Będziemy mieli drewno. <clears throat> Ale gdzie tam ten typek? Tam. Dobra, to tam. Na serio? Jak on mi zatoruje, to już tutaj nie wbije, ale zrobimy to tak. Robicie tak, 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 tak i swoją wodę kładziecie oczywiście. I kładziecie tą wodę. Fuck. No nie! Zostałem tylko ja i ten typek. Aj. To już było. Kurde. Peszek wygrał arenę. Gratulacje. Też mu gratuluję. To była chyba pierwsza arena. Zjem, Boże. Sorry, że... Nie. Tak, muli trochę. Dobra. <clears throat> No. I zaczynamy arenkę kolejną. I to będzie chyba ostatnia w tym odcinku, bo już możliwe, że to już trwa to długo, a ja niezbyt mogę takie długie odcinki kręcić, bo się długo potem renderuje i muszę tyle czekać, żebym się cały filmik zrenderował. Boże. Wiecie, nie wiecie. Gdzie ty? Aha. Podaj kanał tu. Dobra. Jak to mówiąc, sorry ludzie, ale muszę to zrobić. Podam mu kanał i mnie subnie. I dobra, ja też mu podam kanał i niech mnie suba. A ja go subnę. Pa, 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 pa. Albo wiecie co? Sorry, że... Aha. Tak.
MC Kacper. Oj. Kacper PL. No. Podałem. Ale chyba się to nie... O Boże. Nie ścięło chwilę. Dobra. No. Dobra. Aha. <laughs> Dobra. Soro, jeszcze zatrzymam się. Się nie nagrywa akurat, bo już nagrywam jedną. To mi się to tylko nagrywa. Też mu tutaj chcę, to wyślę. Wyślę. Dobra. Dobra, spodenki. Fuck. Szybko, szybko, szybko. A inaczej, dobra. Tak mu podam. Pa. Dobra. Ciekawe, jak on tutaj do mnie dolazł. Aha. Uuu. Spa i zginąłem, zginąłem, zginąłem. Dobra, to się żegnam z wami. Gdzie ten ma awka, to sobie tak niego, o, udam, że to jest mój skin. Dobra, to ja się żegnam z wami do następnego. Pa!